Niebo spowiły dziś ciemne chmury. To dzień żałoby i oddawania czci poległym bohaterom takim jak Jefferson Davis. Lecz jest to także dzień, w którym musimy sobie obiecać. Nigdy więcej. Koniec z tym. Niektórzy mówią, że o wszystko obwiniam Spidermana. Na pewno nie obwiniam go o atak bombowy. Winę za ten akt tchórzostwa ponoszą wyłącznie osoby, które go dokonały. Ale jeśli chcemy zadbać o bezpieczeństwo Nowego Jorku, musimy ukrócić samowolę i bezprawne działania, których symbolem stał się Spider-Man. To nasze miasto i Bóg nam świadkiem, że je odzyskamy.